Dzień dobry.
Miejska.
Jesteś starszym bratem, powinieneś się nim opiekować, wiesz? Od kiedy ty palisz papierosy? Janek!
Błagam, zwolnij.
Może się zamienimy?
Nie no, dam radę.
Nie dasz rady. Jak ty szydzisz, to wszystko jest okej. A jak ja spróbuję, to się od razu dąsasz.
Rozbieraj się.
Ktoś bardzo chce nam zaszkodzić.
Nic mi nie mówiłeś.
A ty mi wszystko mówisz?
Halo?
Jak się teraz czujesz, szmato?
Kocham cię, Jo. Nie zmuszaj, żebym robił jeszcze większe głupstwa.
Tak, ty to najlepiej wiesz, czego ja bym chciała, nie?
Nie przesadzaj.
Sam nie przesadzaj.
O Boże, to okropne.
Chyba że to kara za grzechy.
A co ty masz na myśli?
Biblia?
No właśnie, mamo. Masz jakieś grzechy na sumieniu?
Ogarnij się trochę, co? Nie wiem, może jakiejś wdzięczności okażesz?
Może wam dziękować za wspaniałe wspólne życie, co? Wszystkich was mam dosyć. Ciebie mam dosyć i ciebie mam dosyć i ciebie mam dosyć.
Każdy coś tam pewnie ma na pechowe puste dni. Jakieś hobby, płytę psa, stary list.
No chodź no, bo pomyślę jeszcze, że jesteś jakąś paranoiczką.
Każdy chowa na ten czas coś, co mu pozwoli żyć.
Oh fuck.
Wszyscy mają, tylko ja nie mam nic.